Moi drodzy, kolejne stoisko. Jesteśmy w tej chwili na stoisku firmy ACK Benimar, ale nie po to tu przyszliśmy, żeby wiadomo, mówić o firmie. Natomiast dzisiaj skupiamy się, słuchajcie, nad nowym modelem. To jest model rocznikowo 2025 benimar tessoro 444, słuchajcie. Jest on na podwoziu Forda Transita, silnik 165-konny. Tutaj mamy, słuchajcie, wersję Nordkap, czyli jest to wersja ta zimowa, oznaczona tutaj tym oto symbolem. Może powiem o wymiarach tego kampera. Słuchajcie, długość 7,35, także jest to kamper już taki z tych dłuższych kamperów, można powiedzieć. Szerokość 2,30, czyli standardowo poszerzenie tutaj na wysokości zabudowy. No i wysokość 2,89. Chodźcie, chodźcie, pokażę Wam go może wewnątrz. Zapraszam Was do środka. Pokażę Wam, jak on się prezentuje. Tutaj wchodzimy i już nam się na pierwszym planie pokazuje duża przestrzeń tutaj tak zwanego living roomu, słuchajcie. Naprawdę dużo miejsca. Stolik oczywiście standardowo jest przesuwany. Odblokowujemy go sobie i możemy, słuchajcie, przesuwać stolik. Widzicie? Prawo, lewo, także ruchomy. Obszycia, widzicie, benimar na fotelach, natomiast na co zwracamy tutaj? Nowa konsola Forda, nowy Ford Transit z dużym wyświetlaczem, proszę ja Was, i patrzcie, jaką ma gałkę zmiany biegów. To jest ośmiobiegowa skrzynia biegów. Już mamy takie pokrętło, także nie jest to standardowa dźwignia zmiany biegów, jak do tej pory automatach. Schowek u góry. Tutaj szafki pokażę Wam nad częścią dzienną. I idziemy dalej do części tej, można powiedzieć, użytkowej, czyli kuchnia po lewej stronie. Jeszcze Wam pokażę jedną rzecz. Tutaj możemy za pomocą takiego małego blaciku, słuchajcie, przedłużyć sobie ten blat roboczy, kuchenny. Cyk. O. Wkładamy sobie tutaj w tą wnękę w ten sposób i mamy przedłużenie blatu. Kuchenka dwupalnikowa, zlew. Tu na co uwagę zasługuje, słuchajcie, takie cargo. Tego nie widziałem, słuchajcie, jeszcze w żadnym kamperze. Wysuwane cargo, czyli jak w kuchni w domu. No i duża lodówka, jak widzicie. Nad lodówką mamy tu jeszcze taki schowek, dość pojemny, duży. Łóżko, na którym spokojnie dwie osoby, wiadomo, się wyśpią. Łóżko umieszczone w poprzek. Co nam daje umieszczenie w poprzek łóżka? Mianowicie, wiadomo, powiększa nam się przestrzeń tutaj, ta można powiedzieć dzienna. Tu mamy, słuchajcie, jeszcze taki schowek do bagażnika, możemy się dostać. Takie uchylne. Oczywiście opcjonalnie mamy tu do zakładania drabinkę, ale są również schodki takie. Tutaj mamy, słuchajcie, szafę, bardzo duża, pojemna szafa i pokażę Wam łazieneczkę.
Popatrzcie, toaleta duża, przestronna, no i duży prysznic. Także naprawdę dużo powierzchni, dużo przestrzeni, kamper naprawdę bardzo duży, przestrzenny. Zaraz może porozmawiamy o cenie tego kampera. Już wyjdziemy sobie z niego. Powiem Wam, jaka jest jego cena. Tutaj widnieje cena modelu podstawowego, słuchajcie, 58 755 euro, cena netto. I cena prezentowanego modelu netto jest 68 455. Naprawdę duży kamper, słuchajcie, nowość na rynku. I tutaj pokażę Wam jeszcze drzwi bagażnika. Bardzo dużo obszerne. Niestety bagażnika nie otworzymy, bo widzę, że jest zamknięty. Jeszcze pokażę Wam tył, lampy, taki o design. Chodzi o oświetlenie, u góry kamerka, cofania. Tak się prezentuje nowy benimar Tessoro 444. Oczywiście zapomniałem wspomnieć jednej rzeczy. Łóżko to, które jest z przodu, tutaj mamy to łóżko spuszczane. Ono, popatrzcie, nie wchodzi w światło drzwi. Generalnie i zobaczymy sobie teraz, opuścimy. Wiem, patrzymy tutaj, żeby czegoś nie uszkodzić. O! I zobaczcie, tu Wam pokazuję jeszcze tą drugie łóżeczko, czyli spokojnie 4 osoby w tym kamperze mogą się przespać. Słuchajcie, moi drodzy, i tutaj jeszcze jedna rzecz. Dzięki uprzejmości Bartka z ACK Benimar mamy możliwość nagrania, jak teraz się odpala nowy Ford. Tu słuchajcie, pokażę Wam. Przekręcamy. O, patrzcie, patrzcie. Ameryka. Tutaj się fajnie odpalił ten zegary po lewej. Tutaj logo Fordzika na wyświetlaczu. Duży wyświetlacz. Ile on ma cali?
12,9.
12,9, słuchajcie. No, tu już jest.
Nawigacja wbudowana, Apple CarPlay bezprzewodowy, Android Auto bezprzewodowe.
I tu słuchajcie.
No jest tak, jak powinno być w aucie w tych czasach.
Popatrzcie, jak to fajnie wygląda. Naprawdę, naprawdę mega, mega, jeżeli chodzi o design. I ten Ford faktycznie już się prezentuje jak naprawdę auto marki premium, tak to można powiedzieć. I to jest właśnie super z tym. I dalej jesteśmy, słuchajcie, na stoisku ACK Benimar z Kędzierzyna Koźla. Słuchajcie, mamy kolejną premierę polską, czyli benimar Sport 324 Up. Tak on się, widzicie, prezentuje z zewnątrz. No nie zobaczcie tam dalej, bo nie wejdziemy z kamerą, bo jest zastawiony. Natomiast no, jest to, jak widzicie, już alkowa. Kamper na bazie Forda. Silnik tutaj jest tak jak u nas, słuchajcie. To jest silnik dwulitrowy 130 koni, skrzynia sześciobiegowa. Wartość jego tutaj jest, tego modelu, prezentowanego modelu jest 71 tysięcy euro brutto. To trzeba było sobie przeliczyć na wiadomo, na złotówki. Chodźcie ze mną, to Wam pokażę, jak on wygląda w środku. No i tu już na pierwszy rzut oka, patrzcie, ile tu jest przestrzeni. Mamy tutaj dwie podwójne ławeczki do siedzenia tyłem do siebie, plus tutaj dwa pojedyncze siedzenia również ze stolikiem małym.
Przodem i tyłem, przodem do siebie, przepraszam, przodem do siebie. Kabina Forda, podobnie jak u nas, tylko że jest ten wyświetlacz już zamontowany, duży, ładny. Tu u góry alkowa, wiadomo, dwie osoby wygodnie w nim śpią. Słuchajcie, naprawdę dużo przestrzeni. Po lewej stronie, tu idąc do tyłu, mamy kuchnię. Zobaczymy sobie teraz, wiadomo, zlew. O, kuchenka dwupalnikowa, taka sama jak w tych poprzednio kamperach, co pokazywaliśmy. Tutaj mamy, słuchajcie, jeszcze łazienkę, prysznic i toaleta. Troszkę mniejsza i innego rodzaju niż w kamperze tessoro 444. Natomiast no też chyba wystarczająco dużo miejsca. I tu mamy co, słuchajcie, tu mamy jeszcze szafę. Zobaczymy. O, słuchajcie, duża, ze schowkiem pod spodem jeszcze. Także duża szafa na ubrania. I lodówka, a o, tak jak nasza Thetforda, identyczna. Z tym, że nasza ma na dole taką szufladę otwieraną, ta nie ma. Tutaj z zamrażarką. U góry szafka nad lodówką, wiadomo, jak to już w tych kamperach. I słuchajcie, tu takie podwójne łóżka, czyli opcjonalnie jest to dla na przykład małżeństwa z dwójkiem dzieci. Dwójka dzieci tutaj śpi sobie na łóżkach piętrowych, natomiast rodzice śpią tam w alkowie. Tu też jakieś półeczki u góry, lampki, jak to widzimy. Także bardzo fajnie i przede wszystkim dużo, dużo miejsca. Powiem Wam jeszcze może, słuchajcie, moi drodzy, jakie są jego wymiary. Wymiary tego kampera to jest, już patrzę, nie mogę, a jest, słuchajcie, 697, czyli jest to kamper niecałe 7 metrów, szerokość wiadomo 2,30, wysokość 3,8, czyli no, nie jest to długi kamper. Dodatkowo powiem Wam, jest to na 6 osób do jazdy i 7 miejsc do spania, także naprawdę dużo miejsca tu też, słuchajcie, wysoki bardzo kamper, przez to, że jest ta alkowa, on tutaj u góry już mocno, mocno do góry. Oczywiście drabinka na wyposażeniu, żeby wejść na jedno łóżko, tutaj to podwójne, jak również tu pojedyncze. Fajny kamper, premiera, słuchajcie, tego roku. Tak jak jeszcze raz przypominam, Benimar Sport 324 Up. I mamy kolejną nowość, trzecią już tutaj w tym roku, premiera polska, benimar tessoro 430. Od razu Wam powiem, jakie są jego wymiary. Długość 599, także niecałe 6 metrów, jest on bardzo krótki, tym się charakteryzuje. Szerokość standardowo 2,30, wysokość 2,89. Słuchajcie, na bazie Forda mamy tutaj silnik o mocy 165 koni, automatyczna skrzynia, nowa skrzynia ośmiobiegowa, w pakiecie Nordkap, design z tyłu, podobnie jak te nowe tutaj tegoroczne kampery firmy Benimar. Wejdziemy do środka, pokażę Wam, jak w środku wygląda. Tutaj jeszcze Wam tylko powiem jedną rzecz. On jest przewidziany 4 osoby do jazdy, 3 do spania z gwiazdką. Ciekawe rozwiązanie wewnątrz. Przód to jest to samo co w Benimarze 444, czyli mówimy tutaj już o szoferce. Skrzynia, jak mówiłem, ośmiobiegowa automatyczna, już w nowym wydaniu, nowa skrzynia, wyświetlacz duży LEDowy. Tutaj mamy stolik, to jest podobnie jak u nas, słuchajcie, w kamperze 495 Up, czyli tym naszym, czyli ława podwójna, tutaj stolik z możliwością rozłożenia tej części na czas, jak potrzebujemy, żeby był większy. I tutaj to małe siedzisko, pod którym jest pewnie cała elektryka, tak jak u nas, bezpieczniki, to wszystko. Słuchajcie, w tylnej części, tutaj po tej stronie, czyli patrząc od waszej strony po lewej stronie, mamy kuchnię. Praktycznie nie ma tu w ogóle blatu, ale jest już możliwość dołożenia, tak jak podejrzewam w 444 Tessoro, tutaj dodatkowego jeszcze blaciku, bo widzimy, że są tutaj te listwy. Kuchenka dwupalnikowa, zlewozmywak. Łazienka, ubikacja razem, ale zobaczcie, jakie to jest ułożenie. Lewa strona jest łazienka w narożniku, natomiast łóżko jest tutaj po prawej stronie, ono jest wzdłuż ułożone. Jest to ułożenie podobne jak w przyczepach niejednokrotnie, tylko często w przyczepach łazienka jest z tyłu, ale czasami tak samo z boku występuje. Łóżko tutaj ścięte, czyli dwie osoby spokojnie śpią. Dodatkowo dużo szafek, to jest fajne, że słuchajcie, jest dużo szafek. Lodówkę mamy po tej stronie, czyli po przeciwnej niż jest kuchnia. Pokażę Wam jeszcze w tym Tessoro 430 bagażnik. Podnosimy tutaj, słuchajcie, łóżko i tu mamy całą przestrzeń bagażnika, cały luk. Drzwi są po lewej stronie i tu mamy cały luk bagażowy w tym kamperze. Prysznic z ubikacją. Dodatkowo mamy tutaj, moi drodzy, łóżko, ale tym razem, słuchajcie, jest zsuwane łóżko pojedyncze i zobaczymy, na ile ono wchodzi w drzwi. No, zobaczymy, żeby czegoś tu nie uszkodzić. O, zeszło. Słuchajcie, tu mamy łóżko pojedyncze dla jednej osoby, oczywiście drabinka. Nie wchodzi całkowicie w światło drzwi. Także jest tu możliwość ewentualnie, spójrzcie, pokażę Wam wyjścia. O, wychodzimy, wchodzimy. Niestety u nas jest to łóżko całkowicie w oknie drzwiowym, w świetle drzwi, także jest ciężko z wyjściem, wejściem. Tutaj natomiast swobodnie wchodzimy, wychodzimy i jest to pojedyncze, czyli 3 osoby do spania, 4 do jazdy. Dobra, dajemy do góry. Góra kabiny praktycznie taka sama jak u nas, to jest standardowo fordowska. Myślę, że fajna propozycja. Może krótkie podsumowanie, bo pokazaliśmy Wam dzisiaj trzy kampery z firmy Benimar. Nasz faworyt, jeżeli chodzi o te premiery tegoroczne, to na pewno jest benimar tessoro 444. To jest jakby układ nasz, który nam by się sprawdził pod nas i naprawdę kamper warty naprawdę zainteresowania. Oczywiście zarówno ten, jak i kamper z alkową, którego przed chwilą Wam pokazywałem, też ciekawe rozwiązania, natomiast nam przypadł do gustu najbardziej tessoro 444. Dobra, słuchajcie, my lecimy dalej, także zostańcie z nami, zobaczymy, co tam jeszcze nowego na targach można zobaczyć.